Dzisiaj taka zielarsko-numerologiczna pętla. Rafał z tej strony. Cztery jedynki i znane zioło, nie to, o którym myślicie, tylko jałowiec. Także dzisiejsza wyprawa będzie po jałowiec, a ściślej mówiąc na jałowiec. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na ostatnią w tym sezonie górską pętlę po Beskidzie Żywieckim. Startujemy. Teraz krótki podjazd. Tutaj szukam tarasu widokowego, gdzie będzie bardzo atrakcyjny, mam nadzieję, widok na Suchą Beskidzką. Na cały Beskid, no i oczywiście na zamek. Ale trzeba troszeczkę podjechać. Dojeżdżam do punktu widokowego, z którego widok mam na razie marny. Może za chwilę te mgły opadną i będzie coś więcej widać. No ale spróbuję wznieść się tutaj dronem, więc pewnie widoki będą troszeczkę lepsze. Zobaczymy.
Fajna ta ścieżka. Troszeczkę ślisko jest, ale przy odrobinie ostrożności jest bezpiecznie. Teraz wracam do Suchej. No i tam przez 2-3 km będę jechał w stronę Makowa Podhalańskiego, a potem już skręcę w las i niebieskim szlakiem będę jechał w stronę Jałowca. Cały czas tu niebieskim szlakiem z Grzechyni na Ostrą Górę. Teraz czeka mnie podjazd. I potem już niebieskim dołączę do czerwonego. No i będę zmierzał do wieży widokowej na Surzynówce. No i jadę teraz cały czas tym niebieskim szlakiem. Też w stronę Magurki, Ostrą Górę minąłem. Cieszy mnie to, że nie jest mokro, przynajmniej na tych odcinkach tutaj leśnych, które dotychczas mijałem. Jak na połowę listopada powiedziałbym, że jest bardzo sucho. Nie wiem, czy powinienem się z tego cieszyć, bo to oznacza ni mniej, ni więcej, że generalnie jest mało wody w naszym środowisku. No ale nie będę tego teraz roztrząsał, tylko korzystam z okazji, no i jadę.
Jestem już w drodze na Magurkę, za chwilę będę dojeżdżał do czerwonego szlaku. No ale musiałem na chwilę przystanąć, no bo widok jest urzekający za mną. To chyba Beskid Wyspowy, o ile dobrze kojarzę, i chyba Mogielica tam gdzieś w oddali. Oczywiście pewnie nie będzie tego widać na filmie, no ale ja to widzę, więc muszę chwilę tutaj odpocząć i nacieszyć oko tym pięknym widokiem. Zbliżam się już do czerwonego szlaku. Już widzę drogowskaz. Tu mnie czeka chyba troszeczkę błotnej przeprawy. A jeśli nie błotnej, na pewno mokrej. Ten odcinek dla mnie za trudny. Nie jestem w stanie tu podjechać. Już 5 dekad blisko za mną, więc wybaczcie, ale niektóre odcinki wypycham. Objechałem tutaj po prawej stronie Magurkę i teraz już do Surzynówki będę miał w dół, ale miałem przecudny widok tutaj po lewej stronie na Beskid Wyspowy. Także warto było się wysilić. Chociaż ten odcinek był dość lekki pod względem technicznym, no bo większość drogi no tutaj pod koniec to już był asfalt. Sama końcówka tylko, co widzicie teraz, taka kamienista, ale sucha, więc bardzo przyjemnie. No a teraz podjeżdżam już chyba tutaj ostatnim podjazdem przed Surzynówką. No i potem już będę miał pewnie w dół.
Krótki pit stop za mną. Teraz przez Kiczorę i Kolędówki będę już się wspinał lasem w stronę Jałowca. A ten odcinek pokonywałem akurat tutaj w prawo, jadąc z Zawoi do Stryszawy w marcu tego roku, kiedy kręciłem wokół Babiej Góry gravelową pętlę. Oczywiście polecam Wam bardzo gorąco, świetna pętla z super widokami. No wtedy było już dość późno, więc nie zahaczyłem o tą wieżę. No a teraz, jak widzieliście, jak najbardziej. No, ta Kiczora dała w kość. Trudny odcinek, bardzo. Trochę niestety trzeba było wypychać, no bo jednak bardzo stromo. No i sporo kamieni. <clears throat> No ale teraz już dojeżdżam chyba na górę, więc zaraz będę miał pewnie lekki zjazd, przynajmniej taką mam nadzieję.
Kolędówka tutaj po lewej stronie. Przełęcz Kolędówki minąłem. No i teraz jadę na Opaczne. Tam chyba będzie jakiś ładny widok. No a potem już w stronę Jałowca. Mała polanka Opaczne, tutaj zaraz przed Jałowcem. Jakieś 1000 metrów może jeszcze mam do samego Jałowca. Teraz mam ładny widok na Babią Górę, no ale podejrzewam, że z samego Jałowca będę miał jeszcze ładniejszy. No ale końcówka będzie dość trudna, bo jest cały czas pod górę, więc pewnie bez wypychania się nie obejdzie. Trochę ludzi się już zebrało, no ale trudno się dziwić, bo piękna pogoda. Także odpoczywam chwilkę, no i potem cisnę w górę. No tak jak przypuszczałem, końcówka i podjazd pod Jałowiec już dość trudne. Wydaje mi się, że chyba nie ma za bardzo sensu tutaj jechać. Może nie tyle nie ma sensu, co nie ma siły. <laughs> Więc na pewno nie będę tutaj jechał. Pozostaje mi wypchanie. Dużo kamieni, stromo, nie widać tego pewnie na filmie, ale jest naprawdę ciężko. No taki tatrzański klimat się zrobił trochę. Więc z jazdy tutaj nie będzie nic. W moim przypadku oczywiście. Być może ktoś z Was potrafi tu wyjechać. Jeśli tak, dajcie znać. Chętnie złożę gratulacje. A tymczasem jestem już niedaleko Jałowca i pcham dalej.
Magia liczb zadziałała, 1111 metrów nad poziomem morza, Jałowiec zdobyty, czas na zasłużony odpoczynek. No i trzeba przede wszystkim Garmina naładować, bo on na pewno do końca wycieczki nie wytrzyma. No a później już powrót przez Stryszawę do Suchej Beskidzkiej. Zjeżdżam teraz z Jałowca na Polanę Krawcową. No i miałem jeszcze odwiedzić wodospad Roztoki, ale już się robi późno, za jakieś pół godziny będzie już ciemno i na pewno też zimno, więc nie zdążę tego wodospadu niestety zobaczyć, a szkoda. Także odbiję tutaj w rowerową ścieżkę do Stryszawy, którą jechałem zresztą w marcu, kiedy gravelowałem wokół Babiej Góry i stamtąd ze Stryszawy będę już wracał do Suchej Beskidzkiej. Także czas na małe podsumowanie. Dziękuję oczywiście, że dojechaliście ze mną do samego końca w te ostatnie jesienne dni. To już była raczej ostatnia moja pętla górska w tym sezonie. Może jeszcze coś na gravelu uda się wykręcić, zobaczymy, jak będzie z pogodą. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, życzę Wam samych udanych tras w nadchodzącym sezonie. Trzymajcie się ciepło, kręćcie dużo, no i oczywiście bezpiecznie. Cześć!